Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj gołąbki takie jadą na lot. Dwie pary tiplerów. Jedna srebrniaczka i reszta Budapesztów, dwadzieścia sztuk. Jadę z kuzyniakiem puścić w połowie drogi. Zobaczymy, co to z tego będzie. Dobra, dogramy resztę na miejscu.
Kurwa. No jak inny to?
Witam ponownie, jesteśmy już na miejscu. Gdzie będziesz ręką mnie? Ręką mnie to najwyżej klatkę połóż na, na kant.
No jedynie.
Kuzyn same Budapeszty wziął.
No.
Widać, nie bój się. <laughs> Się boisz, że nie widać? Widać. Ja to tylko otworzę drzwiczki i one lecą, a ty najwyżej tą klatkę na kant połóż, kurwa, to żeby wyskakiwały, żeby chociaż się złapały, bo tak to co, za czym ty wyrzucisz, to to wypierdolą dawno.
No jedynie. Nie to.
Dobra. Poszły.
Ale już.
No, zobaczymy, co to będzie.
Ale już, boisz się latać?
O, już jeden siedzi na kominie. Czyjś nielot.
Ale poleciały. <laughs>
A reszta poszła. Ile miałeś ci gołębi?
czterdzieści.
Gdzie to masz czterdzieści gołębi? Moich było dwadzieścia, to jakby było twoich, no może i będzie.
trzydzieści dziewięć chyba, kurwa.
Może będzie. Tak sobie z nudów zrobiliśmy taki lot.
A ty co? Odpoczywasz? <laughs> Dalej w górę.
<laughs> Odpoczywasz.
Na razie twoje idą w miasto. <laughs>
Tam proszę, żona kibicuje, tak. <laughs> Jeszcze chwilę dogramy, zobaczymy, co się będzie działo. Chyba się do chuja w, w sumie to ani twoje ścinkowane, ani moje ścinkowane, nie? Takie... Niech się rwą. Tam już jakiś pojedynczy dołem chodzi. Nagrywa się, nagrywa.
Ja to idę zanieść klocki.
Ja też zrobię pauzę i... Dobra, gdzie one są? Tu chodzą. Ani jedna, ani drugie, kurwa, nie mają zamiaru stąd odejść.
Będę tu chodzić.
Będą nocowały tu na tym ośnie, kurwa.
Ty, ale jakoś tak ci powiem, żeby nawet tak do góry podciągały, nie? To za bardzo nie ciągną do góry.
No nie. No nie.
Teraz dopiero zaczynają się podnosić.
Wiesz, pogoda jeszcze też. Chuj, ja ich nie złapię. Jak się...
Byś musiał tą moją klatkę jedną przerobić, żeby boki przy niej otwierane zrobić.
Muszę jechać do Brico, ja obydwie se przerobię, żeby za...
No, zawiasy małe kupić i kręcą i kręcą.
za...
Tu taka okolica. Której to ile to już jest? cztery minuty zaraz. A one odejść nie mogą. Tam już się jakiś kurwa klepie na dole. Gdzie on tam jest? Dwa. O.
No. Ja i młode też pobrałem. Kurwa, mówię. One tu gdzieś usiądą.
Ty, no ja to widzę, że nawet nie mają zamiaru się zebrać stąd.
No nie.
Jeden po dole chodzi, kurwa, reszta za nim.
No. I się opuściły teraz.
No. Zamiast się rozerwać i kurwa te w te, w te w tamte, to nie chuj. Co? <laughs> Wszyscy się patrzą, no niech się patrzą.
No.
Niech się patrzą.
A to ten poluszek dysmy chyba. Ja.
Się patrzą, niech się patrzą.
Ten to gdzieś tu tam pierdoli.
O, z tego pożytku nie będzie.
Ten to jest z tego, to tam niech, tu niech zostanie.
Tamten też kurwa na tym kominie. Będzie nocował. No i taki krótki przelot przy niedzieli, żeby się nie nudziło. Kurwa, nie chcą chodzić do ścinki, to my im sami ścinkę zrobimy. <laughs> Dobra, robię pauzę, bo mi to ręka cierpnie. Ja jeszcze stoję na miejscu. Gołąbki się jeszcze kręcą. Nie mogą się stąd w ogóle wyrwać. I się podnoszą i opuszczają i tak w kółko.
Już tam pojedyncze sztuki odcinają, widzę kuzyniaka. Już pojedynki idą. Uciekają. A one jeszcze się kręcą. Dobra, pora jechać do domu. Pauzujemy. Ja już dojechałem do domu. To już kilka sztuk już siedzi. Przyprysły moment. Ale co, nie ma srebrniaczki? Tam siedzi chyba kuzyna na żółtej szyi łapciaty. O ile się nie mylę. I co jeszcze nie ma? Jeszcze nie ma Budapesztu wszystkich i nie ma Tiplera czerwonego. Ale ogólnie jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Ośmiu brakuje, dwadzieścia było opakowane. Dobra, poczekamy chwilę, zobaczymy. Coś tu się wyciągnie. Dobra, pauzę zrobię. I co? Mamy kolejne dwa. Dobił Tipler czerwony, Budapeszt. O, zjechały z góry jak. Jest trzeci. Następny Budapeszt dobija. Kolejny dobija tam za nim, opuszcza się. I tu jest górą, przyszło sześć sztuk jeszcze, ale wysolachno. Te już się tu opuszczają. To są cztery. A tamte gdzie one są? Kurwa. A tutaj, ale wysoko. Nie wiem, tamto, tamtych to nie będziecie widzieć. Ja je ledwo widzę. No tu do... O, proszę, siadają.
A ten obcy się zerwał. A tamte gdzie one są? Tu chodzą, ale wysolachno chodzą, kurwa. Dobra, pauzę zrobię. No dobrze. U mnie się stawiły wszystkie. I tu wyciągły chyba jeszcze. Cztery sztuki są Kuba, kuzyna. Nie chcą wcale siadać, się trzęsą nad dachem. Przyprowadziły je. U mnie się odliczyły wszystkie. Dały sobie radę. O, i piąty jeszcze jest, patrz to. A już one, kurwa, ledwo pływają normalnie. Już nie mają siły nawet latać. Wyciągły je. Zobaczymy, co usiądzie. Dobra, pozdrawiam wszystkich.